Zapraszam na remake piosenki EarthSMP.
Wbijam na serwer, dzień nowy wstaje, kilo w ręku, włącza ogień, nie przestaje. Z ziomkami budujemy już działkę, czas nas goni, by budować szybko.
Pami dirt nad głową, niebo z bloków, ktoś atakuje, uciekaj prędko. Kamilos wzywa Imperium już tak blisko. W ekipie Kamilosowych jest już ryzyko. To Minecraft EarthSMP.
Na każdy dzień to film.
Z bloczków marzenia budujemy Kamilos różaj.
Gra to życie, tu nie ma cheatów, ale mamy styl i trochę epickich bitów. Redstone jak magia, robię, kopię w jaskiniach, a creeper za rogiem, szykujemy się do kamilosowego finału. Jak, ej, patrz na mapie kiedyś zniszczone, dzisiaj już odżywione. Razem z drużyną odżywiliśmy Kamilos.
Zbroja z netherite'u, ender perła w kieszeni, miecz ekipa nigdy się nie zmieni. Kraftujemy legendy, historia się pisze, to więcej niż gra, to nasza cyfrowa kraina. Więc jak chcesz dołączyć, zapamiętaj te litery EarthSMP. Nie dla fejmu albo lajków, tu liczy się tylko pasja, nie ilość subskrypcji. Blok po bloku tworzymy własną tradycję.